Witamy i zapraszamy na nasze kolejne rozważania z cyklu Praktyki Duchowe. Kontynuujemy ten temat sakramenty. Jesteśmy obecnie przy sakramencie małżeństwa. Chciałbym, abyśmy dzisiaj skupili się, rozważyli sakrament małżeństwa w relacji do pokolenia Z, pokolenia millennials, tych osób, które urodziły się między latami tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem a dwa tysiące dwunasty. Pamiętam takie dwa wydarzenia. W dwa tysiące dziesiątym roku, wówczas jeszcze pracowałem w Afryce, pojechałem na Filipiny, do Manili, aby tam studiować psychologię. Było to moje pierwsze spotkanie, zetknięcie się z Azją, z kulturą w tamtym kraju. Poszliśmy któregoś dnia na obiad do restauracji. I taka sytuacja. Do restauracji wchodzi rodzina. Rodzina w kulturze filipińskiej to takie trzy pokolenia, a więc około dziesięć osób. Wchodzi rodzina do restauracji i oni ze sobą rozmawiają. Następnie zajmują oczywiście stół, e, zamawiają obiad i ciągle rozmawiają. Rozmawiają ze sobą. I przed rozpoczęciem jedzenia jest modlitwa. Oni się modlą. Dla mnie to było piękne, takie przypomnienie sobie kiedyś, co się działo w kulturze polskiej, w Polsce. I kiedy jedzą, oni ciągle ze sobą rozmawiają, śmieją się razem. I teraz wróciłem po trzech latach studiów psychologii na Filipinach, wróciłem do Afryki. W dwa tysiące siedemnastym roku wróciłem na Filipiny i zacząłem pracę jako misjonarz na Filipinach. I wówczas poszliśmy również do restauracji na obiad. I niby chciałoby się powiedzieć podobna sytuacja, a inne wydarzenia. Wchodzi rodzina. Powiedzmy około dziesięć osób. Wchodzi do restauracji i tym razem już nie rozmawiają ze sobą. Każdy, każdy trzyma w swoim ręku, jest zajęty tym właśnie przedmiotem, smartfonem. I wchodzą do restauracji, zamawiają obiad i, każdy, i ciągle każdy jest, jest zajęty tym swoim smartfonem. Nie ma już modlitwy przed jedzeniem. W ciągu jedzenia, w czasie jedzenia nie rozmawiają ze sobą, nie śmieją się razem. Od czasu do czasu ktoś weźmie od smartfon, pokaże i powie, co tam widział i się będą w jakiś sposób może przez chwilę śmiali.
Zaledwie siedem lat, a jakże inna, inna sytuacja, inne doświadczenie. Rozpocznijmy nasze rozważania modlitwą Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Sakrament małżeństwa i pokolenie Z, pokolenie millennials. Sakrament małżeństwa, raz jeszcze przypominamy sobie, jest to dar miłości Boga dla człowieka. Aby właśnie w tej miłości, w tej relacji miłości z Bogiem i miłości między ludźmi, osobami, związek małżeński pomiędzy mężczyzną i kobietą, rodzina, aby właśnie w tej relacji miłości w rodzinie człowiek, ty, osiągał to, kim właściwie jest, poznawał prawdę o sobie i żył tą pełnią. Pełnią. To jest taki proces poznawania siebie i życia pełnią, kim ty właściwie jesteś. I ten, ten związek, jak mówi psychologia, ten, te trwałe, intymne relacje, ten związek błogosławi Bóg, mówiąc: rozmnażajcie się i, i czyńcie sobie ziemię poddaną. Dlatego mężczyzna zostawia swoją, swoją matkę i ojca, łączy się z kobietą i są jedno. Stanowią jedno. Mąż i żona stanowią jedno. I teraz z drugiej strony zobaczmy na, na te pokolenie Z, pokolenie millennials. Ludzi, którzy urodzili się między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym a dwa tysiące dwunastym rokiem. Jedna grupa, ta, ta powiedzmy ta pierwsza grupa, miała dzieciństwo w sposób takie, <laughs> ja to nazywam normalne, czyli dzieciństwo bez smartfona w ręku. dwadzieścia cztery godziny na dzień. Ale już czas młodzieńczy, młode pokolenie spotkało się ze smartfonem i tak dalej kontynuuje. Jest grupa w, tej, w, tej, w, tym, w, tym, w tym pokoleniu Z. Grupa, która jakby, ja <laughs> nazywam to, urodziła się, urodziła się ze smartfonem, a, a więc całe ich dzieciństwo, całe ich ten młode pokolenie, czas młody, młodzieńczego y, etapu dojrzewania, to ciągle ten, ten smartfon, ciągle ta obecność, y, ta obecność w świecie wirtualnym, różnego rodzaju te social media i to wszystko, co się dzieje w świecie wirtualnym. I teraz zadajmy sobie pytanie, W jaki sposób ten młody człowiek, to dziecko rozwija się, rozwija w sobie, to, w sobie ten Boży obraz i podobieństwo, które jest zapisane w D N A człowieka, czyli w każdej komórce, w każdej. W jaki sposób ten młody człowiek, to dziecko, młody człowiek rozwija w sobie to pragnienie miłości, kochania, budowania intymnych i trwałych relacji, miłości z drugą osobą, innymi ludźmi. Świat wirtualny i ten młody człowiek. A psychologia mówi jasno i wyraźnie. Najbardziej takim mocnym wydarzeniem, doświadczeniem w rozwoju człowieka i są relacje. W etapie dziecka, rozwoju dziecka, relacje dziecko-rodzice, dziecko-matka. Bardzo ważny moment rozwijania w dziecku tego poczucia własnego miłości, uszanowania, dobra. To piękne doświadczenie, doświadczenie, nierozumienie jeszcze. Później jako młody człowiek, relacje z, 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 z rówieśnikami, relacje, osobowe relacje, gdzie ten młody człowiek szuka i poznaje i wybiera wartości, buduje, buduje pewnego rodzaju tożsamość. I w tych relacjach właśnie odkrywa, przeżywa i doświadcza to pragnienie kochania, bycia kochanym, które najbardziej się wypełnia w intymnych, trwałych relacjach miłości, w małżeństwie. Tak więc widzimy, że ten świat wirtualny odebrał w jakiś sposób tę, tę siłę, moc i to doświadczenie dziecku, młodemu człowiekowi, aby dojrzewał, dorastał, aby budził w sobie, poprzez tę relację z drugim człowiekiem, budził w sobie to pragnienie spotkania drugiej osoby, to pragnienie i zbudowanie tej intymnej, trwałej relacji z drugą osobą i trwania, trwania. Nie jedynie y, y, przeżywania, doświadczenia, bo mi jest dobrze, a później pozostawienie, porzucenie i szukanie kogoś innego. I tego właśnie chyba gdzieś zabrakło i brakuje pokoleniu Z. Pokoleniu, które w gruncie rzeczy wychowało się, dojrzewa w świecie wirtualnym. To jest dla młodego człowieka bardziej ważne niż wyłączenie, odłożenie i bycie z innymi osobami. A nawet bycie z innymi osobami jest, jest często, i to widzimy, to widzisz dokładnie, jest często związane z tym, że każdy siedzi ze swoim smartfonem, patrzy od chwili, od czasu do czasu może pokaże, co tam widział na tym smartfonie, pośmieją się i znowu wracają do tego świata wirtualnego.
Ciekawa rzecz. Ja pamiętam takie, czytałem kiedyś takie doświadczenia, które zrobiono w Anglii. Yy, odnośnie smartfonów i odnośnie potrzeby bycia razem, wspólnoty, rodziny. I był taki czas, kiedy smartfony stały się właśnie popularne tak i tak dalej. Yy, był taki czas, że każdy ze swoim smartfonem uciekał do swego pokoju, zamykał się i tam spędzał godziny, godziny. Minął jakiś czas, kilka lat badania. I co się dzieje? Bardzo ciekawa rzecz. Te same osoby, które kiedyś chowały się w pokojach, teraz siedzą w, w, w salonie. Włączony jest telewizor. Siedzą wokół tego telewizora, powiedzmy. Nikt nie patrzy na telewizor. Każdy siedzi ze swoim smartfonem i patrzy na swój smartfon. Ale co jest ważne? To po, ta potrzeba, to pragnienie tej wspólnoty bycia razem jest tak mocne w człowieku, że nawet z tym smartfonem chce być we wspólnocie. Taka, taka jest natura człowieka. Taki jest obraz i Boże podobieństwo, które, jak mówi Bóg w sakramencie małżeństwa, w tym intymnym, w tym intymnym związku, w rodzinie, człowiek przeżywa, doświadcza, wzrasta w prawdzie, kim jest, czyli w obrazie i podobieństwu Boga. Każdy z was, ty masz wiele doświadczeń z codziennego życia. Jak bardzo dzisiaj, już nie tylko pokolenie Z, ale i również te starsze pokolenie, jak bardzo dzisiaj jesteśmy pochłonięci tym. My siedzimy, siedzisz przed telewizorem i już nie umiesz się nawet skupić nad tym, nad tym tematem, który gdzieś tam leci w telewizorze. Patrzysz na telewizor, siedzisz i patrzysz na smartfon i ciągle tam prze, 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 przemieniasz te strony. Jest niesamowite. My jeszcze nie wiemy, jakie będą tego konsekwencje, skutki. Jeszcze tego tak za bardzo nie wiemy. Młodzi ludzie spotykają się już, to co mówiłem o tej, o tej restauracji. Dwie sytuacje w przeciągu siedmiu lat. Ciągle totalnie się zmieniło. Nie ma rozmowy, nie ma nawet modlitwy, nie ma tej, tego odniesienia się do Boga. Bo to, to stało się dla wielu Bogiem. Dla mnie takim y, y, ciężkim doświadczeniem jest to, kiedy widzę, kiedy człowiek wchodzi do kościoła. Kościół jest, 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 jest świątynią Boga, jest miejscem spotkania z Bogiem, jest miejscem modlitwy, jest miejscem adoracji, jest miejscem uczczenia Boga w Eucharystii. On wchodzi do kościoła I patrzy na smartfon, bo się nudzi. Czeka na mszę, może pięć minut. Zostało do mszy, smartfon. To jest dla mnie duże i trudne wyzwanie. W jaki sposób? I teraz zobaczmy, co się dzieje. Jeżeli ten młody człowiek nie przeżywa siebie, prawdy o sobie, piękna sobie, tego, tego pragnienia miłości, miłości z drugim człowiekiem, a poprzez tę miłość z drugim człowiekiem, miłości z Bogiem, a poprzez tę miłość z Bogiem, miłości samym sobą. Jeżeli on nie ma tego doświadczenia, jest, siedzi tylko w tym wirtualnym świecie, co się dzieje w relacji do sakramentu małżeństwa? Podają dzisiejsze staty- statystyki, że jest coraz mniej ludzi, którzy pragną zawrzeć związek małżeństwa. To nie jest dlatego, że, że y, jakieś są trądy myślowe i tak dalej. To też jest, ma swój, swój wpływ, oczywiście. Ale to jest przede wszystkim dlatego, że człowiek nie, nie obudził w sobie tego przeogromnego szczęścia, pragnienia, doświadczenia miłości z sobą, z Bogiem i z drugim człowiekiem poprzez osobiste relacje z innymi. I ten młody człowiek, jeżeli na przykład teraz wchodzi w jakiś, nie w jakiś, <laughs> sorry, wchodzi w ten związek intymnej relacji z drugą osobą, mężczyzna z kobietą, i pojawia się jakiś, jakieś nowe wyzwanie, no na powiedzmy problem. Jakże dzisiaj często i szybko y, zostawia się i mówi się, nie kocham ciebie i ja idę dalej. I zmieniam. To, co, co, to jest to, co, czego się uczy człowiek w tym świecie wirtualnym. Nie podoba mi się, wyrzucam, szukam nowego, co mi się podoba i tak dalej. Kiedyś człowiek starał się rozwiązywać problemy. Kiedyś człowiek starał się naprawiać. Dzisiaj wymiana. Tak więc takie pytanie. Narzekać czy spojrzeć prawdzie w oczy? Możemy długo narzekać dzisiaj, że młode pokolenie nie chce zawierać związków małżeńskich, że boi się, lęka się, że nie jest zdolne trwać w intymnej relacji z drugą osobą. Musimy to, na to spojrzeć, musimy spojrzeć na te, te fakty i to, w jaki sposób ten człowiek dzisiaj rozwija samego siebie, sam siebie w świecie wirtualnym. I, i w tym momencie należałoby zadać sobie pytanie, w jaki sposób dotrzeć do nich. Tu jest duże pytanie. W jaki sposób zaangażować ich w relację. W relację z innym, z drugim człowiekiem, z innymi, z grupą ludzi, gdzie nie ma tego smartfonu. W relację z Bogiem. Jedna jest rzecz pewna.
Ten obraz i Boże, Boże, Boże podobieństwo jest, żyje w tym człowieku, żyje w tobie. Jest to pragnienie miło kochania i bycia kochanym, pragnienie budowania tych trwałych, intymnych związków. Jest to pragnienie posiadania rodziny, tego błogosławieństwa, które daje Bóg małżeństwu, małżeństwu i rodzinie. To jest. To jest tylko gdzieś w jakiś sposób y, stłamszone, ale to żyje. Jako ćwiczenie duchowe <clears throat> po prostu zadaj sobie pytanie, w jaki sposób możemy zaangażować, czy chcemy, czy powinniśmy zaangażować to młode pokolenie, pokolenie Z, zaangażować w relację, otworzyć im nowe drzwi, nowe doświadczenia. Im bardziej oni będą doświadczali te, to piękno relacji, które nie zawsze jest takie przyjemne i, i miłe, ale ono wpływa na twój rozwój, na twoje dojrzewanie, poznawanie prawdy o sobie, przeżywanie prawdy o sobie. W jaki sposób możesz i chcesz i angażujesz młode pokolenie w te relacje. Zapraszam na nasze kolejne rozważanie. Dalej będziemy kontynuować sakrament małżeństwa. I chciałbym spojrzeć na ten sakrament małżeństwa, ten, ten intymne, trwałe związki w doświadczeniu różnych kultur. Czy to w Europie, czy to, co doświadczyłem w Afryce, czy obecnie doświadczam w Azji, na Filipinach. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.